Ufaj, kochany, Bóg ma dla nas plan. Czasem zaskakuje nas. Ufaj, kochany, Bóg ma dla nas plan. Czasem zaskakuje nas. System miłości, w którym ciągle trwam. On dla wszystkich jest, dla każdego z nas. Dziś potrzeba miłości, by piękniejszy był świat. Tak więc mój przyjacielu, choć pokażę ci ja, Bóg anioła nam zesłał, wiedzę dał Ojciec Pio. Iskra z Polski to miłość, więc podzielmy się nią. Ufaj, kochany.
Witam serdecznie wszystkich na kolejnym odcinku w naszej bajce systemu miłości, w naszym kodzie D N A systemu miłości, w naszym kodzie życia fizycznego, które musimy rozkodowywać w sobie, aby znaleźć w tych wszystkich strukturach naszego umysłu, ciała fizycznego i w strukturach kosmosu, znaleźć prawdę o nas samych, o życiu, po co ono istnieje, dlaczego ono jest takie, a nie inne, dlaczego tyle jest w nim zła, dlaczego jest dobro, dlaczego jest wiara, dlaczego jest dążenie do wiecznej przyjemności, dlaczego jest przyjemność zła, która niszczy innych. I te wszystkie pytania i odpowiedzi staram się Wam jakoś zadawać i odpowiadać jednocześnie w tych wszystkich moich rozważaniach o życiu, o istocie życia i o takim chlebie powszednim. <clears throat> Bo tutaj też trzeba mówić o chlebie powszednim, nie zawsze tylko o samej duszy. No ale Ojciec też tak na rozmowach traktował. Często mówił o konkretnych rzeczach w tym świecie fizycznym. Sam zresztą też wybudował koś-, nie kościół, szpital, dom ulgi w cierpieniu w San Giovanni Rotondo. Z tych wszystkich składek właśnie to on to robił. Robił konkretne rzeczy. I pomagał, i spowiadał, i rozmawiał przede wszystkim, na spowiedziach rozmawiał, pokierowywał, jaką ścieżką iść, żeby sobie poradzić w życiu fizycznym i w życiu duchowym. Nakierowywał zawsze na niebo. Zawsze. Nie ma innej opcji. Są opcje inne oczywiście, które nas tutaj zmuszają do życia fizycznego. Właśnie nasza struktura D N A, nasz umysł, nasz mózg, nasze szare komórki, nasza, nasze żyły, kości, wszystko nas to zmusza do życia tutaj i całe to przyciąganie ziemskie, ten magnes, który nas ciągnie, ta kula, która nas ciągnie do środka, czyli grawitacja. Wszystko to spowoduje, że możemy iść w kierunku materializmu. I większość, większość idzie w tym kierunku. <clears throat> Mało jest osób, światełek, które świeci duchem. Naprawdę mało. Tacy się zdarzali jak święta Teresa Mała i inni. Teresa Neumann też była, ojciec Pio, Franciszek z Asyżu i inni. Ezoterycy i kapłani niestety nic na ten temat nie wiedzą, chociaż teorii jest mnóstwo. Teologii, jakbyście przeczytali te wszystkie dzieła teologiczne, to byście, <laughs> brakłoby wam czasu i, na, i dalej byście nic nie wiedzieli, <laughs> bo to są dzieła teologiczne po to, żeby... Nie wiem w zasadzie po co one są. <clears throat> Bo życie jest i tak inne i bardziej proste, bardziej bezpośrednie do Boga, a nie do tego Boga starotestamentowego, który kazał, jak już nieraz mówię, mordować, zabijać, gwałcić. I to mm, chrześcijanie i niechrześcijanie, muzułmanie biorą przykład właśnie z tego Jehowego, z tego kosmity. Tam jest parę dobrych opisów, ale, ale niestety nie. <clears throat> Są dwa, dwa obrazy stworzenia zresztą napisane, bo nie wiedzieli, który lepszy. <laughs> Zrobili Ewangelię cztery, jakby jednej nie, nie, nie potrzeba było, to cztery są, nie wiem po co i komu i na co, cztery. Tak samo jakby sobie cztery pralki kupił i, no i co ci tych czterech pralek? <clears throat> Jedna by wystarczy i zrobi to samo. Tak są te cztery Ewangelie. To Kościół manipulował oczywiście tym wszystkim. Więc można iść w, w stronę materializmu, systemowego nawet. Państwo może cię prowadzić w stronę materializmu, partie polityczne mogą cię prowadzić w stronę materializmu. To lewactwo, lewa strona to właśnie prowadzi do materializmu i bezboża. <laughs> Nie bez zboża, nie bez żyta, tylko bez, do życia bezbożnego.
Bez Boga. Po prostu bez Boga. Rób ta, co chce ta i zabijać sumienie w sobie, jak się tylko da. W miarę być obytym w różnych sytuacjach, żeby innych, innym można było chapnąć coś, bo tylko na tym to polega to lewactwo, ta ideologia materialistyczna, czyli walka, konkurencja, kapitalizm, który jest zły, socjalizm <laughs> też jest zły w wydaniu takim, jakim jest. Bo jak ojciec mówił, że nie był zły socjalizm, można było tylko poprawić. Przecież w rodzinie naszej osobistej żyjemy w socjalizmie, bo wszystko mamy wspólne i działamy. Tak samo i państwo powinno podobnie działać. Niemniej każdy musi być indywidualny, mieć swoje myśli, swoje życie, swój ogródek, <laughs> swój pałac. Tak już jest i tak w niebie też podobnie jest. Pomimo że też w niebie panuje socjalizm tego typu, socjalizm miłości, system miłości, inaczej to jest to samo. Bo kochamy wszystkich, dzielimy się z wszystkimi, w miarę, w miarę porówno, nie, wy, nie podnosimy kogoś do nie wiadomo do jakiej rangi, a innego potępiamy, bo jest kloszardem na przykład, a przecież ten kloszard może być świętszy od papieża i od każdego innego polityka w Unii Europejskiej, jakiegoś na przykład króla Europy. No co to król Europy? Przyjechał i, i spadł z konia <laughs> i zwariował już do końca już teraz. Walczy nie wiadomo o co. Nie o Polskę, tylko o Niemcy. Śmieszne to wszystko jest. No ale to jest taki układ <clears throat> niedobry. Więc my w systemie miłości, w naszej, w naszej grupie osób chcemy promować właśnie duchowość przede wszystkim. Mowa o duszy, ale również mowa o chlebie. Bo Jezus też <clears throat> był taki, że dbał o to, aby oni mogli mieć co jeść i tak dalej, bo chodzili z nim, za nim wszędzie, więc <laughs> rozmnażał chleb, rozmnażał ryby, takie rzeczy. <laughs> Takie rzeczy Jezus robił. Franciszek też potrafił różne rzeczy robić już, <clears throat> ale to nie o to rozmnażanie chodzi, tylko o to, żeby w tej naszej, naszej powłoce cielesnej sobie radzić też w życiu, takim codziennym, bo nie możemy się zapuścić i stać się takim byle jakim, jak te partie właśnie niektóre, te lewackie, takie byle jakoś tam jest. No nic tam nie ma naprawdę. Jak się to słyszy, co oni mówią, to, to nic po prostu. Zero. A nawet czasami mniej niż zero. <clears throat> Nie zależy im na niczym, tylko na sobie. Na tym, żeby się przy, przypodobać Unii Europejskiej, <laughs> która już całkiem zwariowała.
Bo nimi rządzą Rosjanie i Niemcy Unią Europejską. Amerykę chcą odepchnąć, dlatego są wściekli na Polskę, że chcemy, podpisaliśmy umowę z Ameryką o, o elektrowniach atomowych, o broni i tak dalej. To im się nie podoba Niemcom, bo Niemcy nie lubią Amerykanów, no a Polaków to wręcz odwrotnie, nienawidzą. Chcieliby nas wszystkich zgarnąć pod siebie i żeby było to państwo niemieckie. <clears throat> Takie były przecież plany już dawno. Kiedyś jeszcze przed pierwszą, drugą, wszystko tu chcieli pozajmować. Ale Lechici się nie dali. <clears throat> Bronili się pięknie i wspaniale i dlatego mamy niepodległość teraz. I trzeba o nią dbać, pilnować, aby nie wpaść znowu w taką politykę, jaką promuje Niem- jaką promują Niemcy, czyli te L G T B i te wszystkie inne rzeczy, to Scholz podpisuje, to wszystko oni robią jak przeciwko człowiekowi. Nie możesz powiedzieć na, na kogoś coś złego, bo od razu ci będą powiedzieli, że jesteś faszystą, że to, że tamto. Wszystko musi być takie na najwyższym poziomie, a, a jest na najniższym. Tam morale już mm, upada, w szkołach wszystko upada. <clears throat> W Rosji to już dawno upadło. Tam tylko się lufy karabinu liczą, nic więcej. I oszustwa narkotykowe. I biznesy na broń. To wszystko. No, Amerykanie podobnie robią, no ale mimo wszystko tam jest jakaś ta demokracja. Jakiś tam stopień, stopień rozwoju kultury takiej społecznej jest. Tam nie ma jakiegoś dyktatu specjalnie. No ale zawsze się można doczepić, wiadomo, że tak. No ale tutaj to już mamy kompletny. Najbardziej jeszcze w, tak fajnie jest, mi się wydaje, tutaj w tej środkowej Europie. Prócz Niemców, bo oni chcą dyktat zrobić ogromny. Szykują się na to. To y, rozwijamy się, myślimy o niebie i o chlebie. <laughs> Bo to jest ważne w tym życiu, żeby wszystkim było mm, dostarczone to, co trzeba, i węgiel, i gaz, i światło, i, i ciepłe kaloryfery, i inne rzeczy, bo to jest koniecznością w tej chwili, bo idzie zima, więc musimy sobie radzić, musimy się modlić do Ojca Pio. Ojciec Pio powiedział, że jego dzieci sprawi, żeby nikomu nie brakło chleba <clears throat> do końca życia, więc będzie dobrze. Mamy tę obietnicę od Ojca Pio. Ale musimy też sami się starać cokolwiek, jakoś tam myśleć, żeby, żeby... Najważniejsze są opłaty i to, co te podstawowe rzeczy, a potem ta wszystko, cała ta nadwyżka, jak w rodzinach, to już jest po prostu przyjemność, tylko dla przyjemności idziemy na zakupy, na to, na tamto, ale najważniejsze są opłaty, czynsze i tak dalej. To pani Krysia przez którą Ojciec Pio przemawiał, to też o tym mówiła właśnie. Najważniejsze są opłaty i mieć coś do garka włożyć. Na ten masło do chleba albo coś tam. I chleb przede wszystkim, więc o te rzeczy trzeba dbać, bo to jest nasze ciało. I musimy o to ciało dbać, żeby wychowywać go w duchu do ducha. W duchu do ducha, żeby go wychowywać. Więc módlmy się o te wszystkie sprawy, aby nam nie było źle. Abyśmy mogli szybko po śmierci iść do nieba. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen. <clears throat> No tak się przyjęło, że Jezus jest na tym krzyżu, bo taką dostał karę śmierci. Wtedy była moda na to, żeby karać na krzyżu. Na, na górze Golgota tam skazańcy byli, więc Jezusa też tam zaciągnęli, no i go ukrzyżowali. My umieramy na własnym, tak jak Fula mówiła też, na własnym krzyżu. Tu mamy taki krzyż swój, na plecach na ogół umieramy, jak już jesteśmy starzy i niedołężni, to na plecach. Umieramy na własnym krzyżu, że tak powiem. Inni z kolei no, na, w samochodach, na siedząco, na leżąco, inni na krzesłach elektrycznych, na szczęście już chyba ich nie ma, więc też tak było. <clears throat> Więc każdy umarł inaczej, Jezus na krzyżu, dlatego jest symbol, znak krzyża. Jezus wisi na krzyżu, bo tak go zamordowali. I, i, a najważniejsze jest to, że przebaczył na tym krzyżu wszystkim. Poczuł się też samotny bardzo, bo mm, musiał doznać tego rozdźwięku między, mm, żeby więcej cierpienia było, to więcej ofiarował nam tego cierpienia, tej miłości. My nie musimy aż tak strasznie umierać. Niektórzy umierają słodko, w śnie, <clears throat> nawet nie odczują, że umarli. No to właściwie, szczerze mówiąc, to co dzień umieramy, bo kładziesz się, nie wiesz, kiedy zasypiasz. <laughs> Jeszcze czasami ci telewizor chodzi, a ty już śpisz i chrapiesz. Już cię nie ma <laughs> praktycznie, umarłeś. Rano się budzisz ni stąd, ni zowąd, jak słońce wschodzi, a ty z popiołów się budzisz, <laughs> z popiołu swojego D N A. Budzisz i jesteś. I Boże, jestem dobrze, cały, cały. No i zaczynasz działać, myśleć i coś sobie mm, żyć dla przyjemności, bo życie jest po to, żeby żyć dla przyjemności. Nie ma innego sensu.
<clears throat> Bóg stworzył niebo dla przyjemności, dla rozkoszy. My też mamy cząsteczkę tego nieba, ale żeby tutaj mieć trochę tych przyjemności i nie zwariować, no to musimy uważać na siebie, kontrolować wszystko i jeszcze dodatkowo pracować nieraz ciężko, jak w kołchozie, żeby zarobić na to ciało, żeby można by go utrzymać, żeby woda była zdrowa, żeby to, żeby tamto, żeby <clears throat> białko, tłuszcze i węglowodany dostarczyć jednak do tego, do tego ciała. <clears throat> No takie jest tutaj życie, to nas trochę upokarza, no ale trudno. Tak żeśmy sami chcieli, bo jak już mówiłem, niewielu się zbawia z tej ziemi, bo właśnie są w tych różnych doktrynach, tych różnych ezoterykach. Oni nic nie wiedzą, oni po prostu zmyślają wszystko. Po to, żeby zarobić dużo pieniędzy, żeby mieć dużo zwolenników. Tylko o to im chodzi. <clears throat> O nic więcej. No ale też jakoś muszą się utrzymywać. Jasne, że tak, ale bałamucą duszę i dlatego się nie chcą, nie zbawiają te dusze, bo nie wiedzą. Boją się śmierci, że, to, że Bóg jest jakiś ostry, że nie wiadomo o co chodzi, jakaś energia, tam przyjdzie, tu ziemia się niszczy już, będzie jakiś reset. Reset jest co dzień. <clears throat> Sami się resetujemy przez sen i poza tym <clears throat> to jest normalny porządek rzeczy. Historia tak ma, że się co jakiś czas są wojny, cywilizacje zanikają, znowu się budzą i tak to już jest. A my w ciągu tego naszego krótkiego życia mamy zrobić wszystko, żeby ostatni raz tu żyć i się zbawić. A my się czołgamy. Czołgamy się pod czołgami, bijemy się, czołgamy się w materii, w materializmie, w byle jakości duszy, w złych uczuciach, w złych myślach. Używki bez Boga to są tragiczne, a z Bogiem to już jest inaczej. <laughs> Jednak inaczej. To już nie są takie używki, tylko po prostu luksus przebywania w świadomości boskiej. To jest coś innego. I wtedy można różne rzeczy, podobne jak tamci robią, ale już w atmosferze łagodności, piękna, transcendencji, dążenia do wiecznej przyjemności po naszym odejściu z tego ciała. <clears throat> Niektórzy to... No i właśnie i, i sami się po śmierci jakby sprowadzamy na tą ziemię, bo jak nie dorobiliśmy czegoś, mamy jeszcze zarysowane, to inni nam pomagają, anioł stróż i inni. Jak się niewielu zbawia i wracamy. Tutaj albo na inne planety wracamy. To niekoniecznie tutaj, na różne. Pomagają nam, Bóg wysyła swoich wysłanników, ale inni też pomagają, przyjaciele, nieprzyjaciele. Z różnych, jak są na przykład w takim momencie przejścia z jednego życia do drugiego, no to się mogą spotkać. I też jak, jeśli on tutaj był zły i niedobry, to może mu coś źle doradzić. No ale anioł stróż też czuwa i próbuje natchnienia mu, bo nie widzi zaraz po śmierci anioła stróża, jeśli nie jest gotowy. Absolutnie.
Więc też mu natchnienia daje, żeby się ukierunkował w tym czy w innym, ale musi przyjąć te, te, te natchnienia, bo sam zresztą wie przez sumienie swoje, że źle zrobił w życiu wiele rzeczy, musi to naprawić. Musi to wykrzesać z siebie to dobro, tą miłość, żeby zakryć swoje błędy, swoje grzechy, które zrobił. Ale Bóg jest miłosierny i możemy powtarzać życie. Obyśmy żyli tu już ostatni raz, ojciec mówił. No to róbmy to w systemie miłości, aby żyć ostatni raz. Trzeba być spokojnym, radosnym, nawet jakby bomby biły, uśmiechać się, mieć to wszystko gdzieś daleko w nosie, <laughs> za przeproszeniem. A z drugiej strony się angażować jakoś tam duchowo, czy nawet materialnie w to, żeby zmienić system, żeby zmienić ekonomię, żeby państwo zmienić, żeby nowych ludzi wprowadzić, którzy mówią o miłości, o dobru, o mm, krótszym czasie pracy, pięć, sześć, pięć, cztery, trzy, góra, godziny dziennie, ojciec mówił, a nie po dwadzieścia godzin, po piętnaście wychodzi. Ja pół życia poprzez, wychodziło mi dziesięć godzin dziennie. Więc to, ale umiałem tak wykorzystać to, bo miałem to pisanie jeszcze dodatkowo. Nie dość, że pracowałem, to jeszcze pisałem. Przychodziłem do domu zmęczony, nieraz mm, po nocce i cały dzień pisałem, jeszcze drugą noc pisałem, dopiero parę godzin przespałem i znowu, znowu do pracy. No więc ja strasznie ciężko pracowałem w domu. Po pracy właściwie pracowałem cały czas w domu, tak samo. <clears throat> A jeszcze w międzyczasie musiałem mieszkanie wykańczać i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest dużo było różnych rzeczy. <clears throat> Więc jestem doświadczony w wielu sprawach. Wbrew pozorom. No dobrze, to przeczytamy coś jeszcze. No, jakieś krótkie rozważanie. Więc trzeba być spokojnym, nie trzeba się przejmować. Ojciec mówił, nie przejmuj się niczym, jeśli tylko potrafisz. No to wam też tego życzę, nie przejmujcie się. Tego nie ma, tamtego nie ma, to przyjdzie. Jak się nie będziemy przejmować, a otwierać się na Boga, to Bóg tak sprawi przez innych, że nam, że to będziemy mieli to, co będziemy mniej więcej chcieli, żeby nam było przyjemnie i dobrze w życiu. Bóg nikomu nie życzy źle, każdemu życzy, jak ojciec mówi, każdemu życzy zdrowia, żadnej choroby, ale sami sobie powodujemy jako cywilizacja, jako prywatni ludzie też, że sobie nadużywamy czegoś tam i chorujemy. Trzeba się dobrze odżywiać, jak ojciec mówił, i sprawiać, żeby cywilizacja była cywilizacją miłości. Czyli trzeba rządy zmieniać na lepsze, na lepsze.
Ale jak tu zmienić, jak demokracja powoduje, że nawet zbrodniarze mogą głosować? <laughs> No widzicie, dlatego Platon wyśmiewał demokrację też, bo, bo na przykład takie więzienie różnych złych ludzi zagłosuje i to przeważy kilkadziesiąt głosów na to, że ten, ta osoba święta nie wygra, a tamten <clears throat> polityk, który skrzywiony jest już od, od dawna, wygra wybory. No i co wtedy? No widzicie, dlatego yy, mówił Platon, że demokracja ma wady i monarchia ma wady, ale z tych razem trzeba by jakoś po, połączyć, żeby było trochę tej większej władzy, dobrych ludzi i trochę demokracji. No to właśnie system miłości to by był najlepszy. Dobra. <clears throat> Maćka, nie Maciek jeszcze za chwilę. O, już mi się tutaj jakieś rozważanie chciałem króciutkie. A nie, <clears throat> to teraz dwa, dwa zdania jeszcze o historii Kościoła, bo przecież wczoraj nie było. <clears throat> Rok sześćsetny. Wprowadzono łacinę do liturgii. Widzicie, i potem te msze <laughs> były różne tyłem, tyłkiem do ludzi, teraz jest przodem do ludzi, przynajmniej jakoś po ludzku to <laughs> wygląda. Tyłkiem do ludzi wystawiałem. Mieli ludzi gdzieś po prostu. W Rzymie siedemset piętnasty rok. Wprowadzono modlitwy do Marii Panny oraz świętych. To dobrze, to akurat dobrze. Jeśli byli prawdziwi święci, a Maryja też była prawdziwa. siedemset dwudziesty szósty rok. W Rzymie zaczęto czcić obrazy. No tutaj to było dużo pomyłek, bo obrazy robili jako, <laughs> jako Boga. No to też niedobrze. A to jest tylko wyraz, czegoś symbol, wyraz, chociaż niekiedy obrazy przemawiają. <laughs> Nawet do ludzi. Do mnie przemawiają obrazy. Ja lubię obrazy bardzo, kocham obrazy wręcz, wszelakie. Ale dobrych artystów, takich jak Krysia <laughs> Jankowska, jak Sylwia, inni, inni na świecie, którzy ładnie malują naturę i tak dalej, a, a, a Picasso, tam inni to jakieś bazgroły nam, namalują jakieś <clears throat> zboczone rzeczy i uważają się za artystów. No to właśnie dlatego, że mają te rysy, zarysowane dusze i malują tą właśnie, tą rysą zarysowaną, czyli skaleczone dusze mają i tym skaleczeniem malują te obrazy i dlatego im wychodzą takie dziwaczne. Kościół rzymski w dziesięciu boskich przykazań usunął drugie, które brzmi: nie uczynisz sobie obrazu rytego, ani żadnej podobizny tego, co jest na niebie. A, to tego nie będę czytał, dobra. <clears throat> O siedemset osiemdziesiąty trzeci rok. Nastał zwyczaj całowania nóg papieża. O, nagle mu się zachciało, żeby mu nogi całować. No, niech mu całują. Teraz obmywają. <laughs> Też dalej ta tradycja jest. Lepiej by co innego robili. Ludziom mieszkanie dali. <clears throat> Z kościołów trochę porobić z tych cegieł dużo mieszkań, żeby ludzie mogli się rodzić i w dobrych warunkach życia. Sami żyją. Nadstan pewnie. osiemset trzynasty rok ustanowiono święto Wniebowzięcia Maryi. No to widzicie, Maryja dopiero wtedy w niebo wzięta została, ustalili to święto. Przedtem nie było, nikt się na tym specjalnie <laughs> zastanawiał. dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci papież Leon trzeci zaczął kanonizować zmarłych. I narobił świętych i zaczęły się właśnie te akcje świętych. Narobili świętych, a ojciec Pio mówi, że większość to w ogóle nie są w niebie. <laughs> No to widzicie. Dziesiąty wiek. Cała Europa znalazła się pod panowaniem Kościoła. Załamuje się aktywność na polu medycyny, techniki, nauki, edukacji, sztuki, handlu. Rozpoczyna się mroczny okres historii Europy. Widzicie, bo Kościół to też prowadził taki swój biznes, swoją politykę, swoją politykę państwa kościelnego. Tak jak dzisiaj partie, na przykład państwo P O <laughs> sobie tam uzurpuje, chce wygrać wybory i rządzi naszym nami. <laughs> Ja nie jestem z P O, więc nie powinien tu rządzić. <laughs> Jestem przeciwnikiem P O i to wielkim. Lewactwa wszelkiego rodzaju i maści. Dobrze. To teraz y, przeczytam jeszcze jakieś króciutkie, króciutkie zdanie z mojego drugiego tomu. Pamiętacie, tam w sklepiku jeszcze są. Jak chcecie iść do parlamentu i zmieniać system ekonomiczny i państwowy, to tylko z tą książką, z tymi książkami. I w innym przypadku wszystko wyjdzie tak samo jak zawsze. <clears throat> Możliwości ducha są przeogromne. To duch porusza myślami i ustawia je w stosunku do emocji i uczuć. Przebaczenie jest dedykowane głównie dla korzyści z życia w upadłym kosmosie materialnym. To jest jakby następna myśl. W niebie, <clears throat> w niebie nie ma czegoś, czego przebaczać. Tam panuje powszechna miłość i można z niej korzystać ile się chce i z kim się chce. Jak powiedział Jezus, tam za mąż się nie wychodzi, ani się nie żeni.
I Ojciec Pio tak mi powiedział, całe niebo masz do swojej dyspozycji. Więc widzicie, jak to jest pięknie by było. <laughs> Znaczy będzie, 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 na pewno będzie. Jak się wszyscy zbawią, bo nawet jak umrzemy i pójdziemy do nieba, to jeszcze będziemy tu pomagać niektórzy. Bo trzeba, całe niebo pomaga tym wszyscy, wszystkim, którzy są w kosmosie, żeby wrócili. Bo nie będzie niebo pełnym niebem, jeśli tu będą jeszcze cierpienia. Będą się niektóre dusze wałęsać, jak Lech Wałęsa. To tyle. <laughs> Trzymajcie się i na razie do następnego. W systemie miłości oczywiście. Tylko i wyłącznie. Więc mówimy o rozwoju duchowym, o oczyszczeniu, oświeceniu i zjednoczeniu. Zjednoczenie oznacza, że przechodzimy już na stronę Boga całkowicie. No to pa, pa.